Co tam 3 minuty pod drzewem to świetny czas, żeby porozważać Boże Słowo i miejsce wcale nie najgorsze, no bo jak jesień, to i drzewo pomaga tutaj oczywiście się skoncentrować na Bożym Słowie. Może nie, ale niech tak będzie. W każdym razie witajcie w poniedziałek, święto Szymona i Judy Tadeusza. Dzisiaj święto apostolskie, więc czerwone kolory ornatów. Wspominamy apostołów i przypominamy sobie po raz kolejny, że Pan Jezus chciał właśnie kościoła zbudowanego na apostołach, czyli też na ludziach, czyli na konkretnych ludziach, którzy tę wspólnotę Kościoła tworzą, często niedoskonałych, często grzesznych. Sam wybiera tych ludzi na modlitwie, czyli też oczywiście po konsultacji z Ojcem, takim rzeczywiście rozmodleniu, takim duchu, więc to też jest dla nas taki znak, że rzeczywiście to nie jest przypadek, że Pan Jezus, nie wiem, miał chwilę słabości i nie wiedział, co robić, a to sobie wymyśli Kościół właśnie w takiej formie. Nie, to jest pomysł zrodzony na modlitwie Jezusa, która myślę, że no każdy, kto wierzy w Boga, kto wierzy w Chrystusa jako Boga, Pana i Zbawiciela i Króla, wie, że to jest chyba najlepsza modlitwa z możliwych. Więc dzisiaj widzimy, że Bóg to wybiera w taki sposób i wybiera również nas, którzy my również wznosimy się ku wspólnemu budowaniu tego ciała Chrystusa. Bóg tak to wymyślił, że zbawienie, te zbawienie od Boga pochodzące, przychodzi poprzez posługę ludzi, przez posługę apostolską, czyli tych, których też wybrał na swoich biskupów, kapłanów. No właśnie, przecież apostołowie to pierwsi biskupi Kościoła. I ci, którzy potem przekazali im, została im przekazana ta władza, to też są ich przecież następcy i to tak dalej trwa. Taki jest pomysł na Kościół Chrystusa, ale skuteczny. Nim możemy się zbawić. To jedyna nasza ostoja, Kościół katolicki, apostolski, jeden prawdziwy, święty, chociaż też grzeszny, no bo apostołowie też byli grzesznikami, ale właśnie po to tu jesteśmy w tym Kościele, żeby się zbawiać i żeby się uświęcać. Na to uświęcanie dzisiaj przez przyczynę apostołów Szymona i Judy Tadeusza niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Z Bogiem i pa, bo jeszcze mamy tutaj ładnie, w ogóle pogoda ładna, mam nadzieję, że u was też, jak nie, no to nie, to macie chociaż migawkę z ładnej pogody jeszcze, jaka była. Z Bogiem i pa.
Święta Dziewico, łaski skarbnico, Do nieba prowadź nas, Maryjo.